Jak widzicie, sam dopytuje Eli, ile ma lat, więc prawdopodobnie no chłopak już tam wie co i jak. Już tam się z jajka na jajko przeskakuje coś, co nieco. Dobra, <laughs> przepraszam. Siema, cześć i czołem. Chciałbym was wszystkich bardzo powitać w kolejnym odcinku The Last of Us.
A gdzie reszta?
To już jest 12 odcinek. Ja jestem Foka, a wy znajdujecie się na kanale FokaPyka. Dobrze.
Dobra. Obserwujcie tam, a ja sprawdzę ten teren.
Jak pamiętacie, skończyliśmy w tym miejscu, gdzie było delikatne poruszenie pewnych jegomościów. Wow, ty, o kurczę, trzech? No to ładnie, no to co? Trzeba będzie wyeliminować wszystkich. Po cichutku. Dobra, ten się odwrócił. No grubo. <laughs> Dobra, w ogóle nas nie było słychać, panowie i panie. Bo panie też tu jakieś są. Bardzo, bardzo was pozdrawiam. Oczywiście panów też pozdrawiam, żeby nie było. Może jestem tylko jednostronny. Wow! Ziomek! Dobrze, że ten kaptur miałeś na tym łbie.
Gdzie ty kurwa jesteś?
A co cię to interesuje? W domu w Niemczech, chcesz to mnie odwiedź. Możesz mi dać subskrypcję, jak ci się nie podoba. Przepraszam, jak ci się podoba. Aaaa! To był, ja byłem chodzącym kartonem, nie? Ja się zamieniłem w karton. Ej, kurde. Ale jesteście krnąbrni. No proszę bardzo. Jeden tu, drugi tu. Dobra.
Masz coś?
O.
Hej, co jest?
Ale bym ci w łeb teraz strzelił. Dobra, dość tego. No, zacząłem.
Skurwysyn!
Zobaczył mnie. <laughs>
Zabiłby mnie.
Nie zabił cię, bo ja tu jestem. My tu jesteśmy w sumie. Ładnie was poskładaliśmy.
Udało się. Nieźle, staruszku.
Ten staruszek ci jeszcze pokaże. O, o.
Otoczyć go!
Jak on... Jak ja go mogę nie trafić?
Serio! Przecież to był wcześniej headshot jak ta lala, no bez kitu, serio. Ach, wiecie co, kiedyś lepiej mi szło na padzie. Może to już dlatego, że się starzeję, no nie wiem. W każdym razie, no, refleks już nie jest ten sam.
Tymi drzwiami.
Co?
Jesteś pewien, że to bezpieczne być tak blisko?
Co ty mi tutaj gadasz tymi drzwiami, chłopie?
Tylko ja mam klucz.
Ja tu jeszcze mam, no to miej ten klucz.
Skąd go masz?
Wyobraź sobie, że ja potrzebowałem do kibelka, wiesz? Zaraz przyjdę Henry. No tak, w poprzednim odcinku poznaliśmy Henry'ego i Sama. Braci. Jak widzicie, Sam dopytuje Eli, ile ma lat, więc prawdopodobnie no chłopak już tam wie co i jak. Już tam się z jajka na jajko przeskakuje coś, co nieco. Dobra, <laughs> przepraszam. Może trochę profesjonalizmu. Wiecie, z mojej strony to naprawdę nie jest taki must have. Znaczy chciałbym być bardzo profesjonalny, ale jestem takim człowiekiem, że po prostu wiecie, palnę prosto z mostu czasami i po czasie się zastanawiam, co i jak. No chyba że faktycznie wchodzimy w jakiś, nie wiem, dangerous topic, nie? Jakieś niebezpieczne tematy, no to wtedy faktycznie staram się już tak trochę zawczasu ogarnąć, co ja chcę powiedzieć i co mówię i w sumie do czego zmierzam, prawda?
To tutaj.
No ale myślę, że raczej nikt się nie oburzy, że powiedziałem, że sam w wieku 14 lat, no dobra, nieważne, nie będziemy się powtarzać. Jak chcecie, to sobie cofnijcie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. CEO tego burdelu.
Witam w moim biurze.
Witam w moim burdelu.
Jak długo się tutaj ukrywacie?
Od kilku dni. Znaleźliśmy trochę jedzenia. Chodź.
Generalnie miałem nagrywać streama ze znajomym,
Jagody. Mamy tu niezły zapas. Chcesz trochę?
Nie.
Wyluzuj, stary, nie gryzę.
ale jakoś tak nie idzie nam to dzisiaj.
Czemu nie uciekliście?
Wciąż czekamy na lepszą okazję.
I co?
Chodź. Coś ci pokażę. Popatrz na tych skurwieli. Zbierają się tu codziennie i warują przy tym cholernym moście. A nocą zastawiają tam strażników. Gdy zajdzie słońce, wtedy mamy szansę. Będzie mniej ludzi, możemy się przemknąć.
Może się udać.
Musi się udać. Na pewno się uda. <laughs> Wow.
Dobra, gotowa? Nie zrób sobie krzywdy.
Od dawna nie widziałem, jak ten chłopak się śmieje. A ona niczym się nie przejmuje.
To dokąd idziecie?
Podobno świetliki mają gdzieś bazę na zachodzie. Chcemy do nich dołączyć.
Ta.
Śmieszy cię coś?
Po prostu ostatnio sporo ludzi pokłada nadzieję w świetlikach i dlatego.
No, może nie bez powodu.
Więc nie wiesz, gdzie oni są, ale chcesz ciągnąć swojego brata przez cały kraj?
Powiem ci tak. Zajmij się swoją dziewczyną, a ja zajmę się moim bratem.
Spokojnie. My też szukamy świetlików.
No, Henry już chciał startować chyba do Joela.
My jesteśmy tutaj. A tu stoi opuszczona wieża radiowa, zaraz za miastem. Jutro mam się tam spotkać z tymi, którzy ocaleli z naszej grupy. Jeśli chcecie do nas dołączyć, wyruszamy nocą.
W takim razie musimy odpocząć.
No, w końcu się to zaczyna dziać.
Mówi, że czas się zbierać.
Słuchaj, będziemy się przemieszczać szybko, więc trzymaj się blisko mnie. Jak rzep.
Jak rzep.
Jak rzep.
Jasne.
Aha, dobrze, dobrze. Dobra. Gotowi?
Tak.
Dobra.
Ta.
Nie oddalajcie się, okej?
Uwielbiam głos Joela. Naprawdę zajebisty głos ma. Prawie tak fajny jak ja.
Tak.
No, tego.
To dobrze.
Spokojnie, staruszku.
Mam nadzieję, że wiesz, dokąd iść.
O, patrzcie się, makieta. Spoko.
Tędy.
Pomijając fakt, że jest ciemno jak diabli, a my tutaj sobie świecimy latarkami. W ogóle nic podejrzanego. Dwie latarki sobie tak. Ty, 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 ty. Dobra, dobra, dość już tego. A znowu mi głupi humor. Głupi humor mnie dopadł znowu. Co my tu mamy? Nic nie mamy. Otwieraj te drzwi, Henry. Dobra.
Okej, spróbujmy ich zdjąć po cichu.
Ciśniemy. Moi mili państwo.
Dawaj, idę za tobą.
Hej, jak leci?
Okej.
Próbuję nie zmarznąć. A co u was?
A, nic. Nic. Po prostu próbują zabić. I nawet chyba im to wyszło, wiecie? Wow. Dobra, mamy tu jakieś fanty. O, no proszę bardzo, moi, ja to lubię. Co my tu mamy? No. Dobra, to robimy sobie standardowo. To i to. Chociaż... Nie, chociaż...
Kurde, jaki beat mi powstał, widzieliście to? Kurde, nie po co komu programy do tworzenia bitów, jak można w menu się tak bawić. Drżenie broni, mistrz ostrzy. Jeszcze nie mogę tego robić.
Jeden jest przy reflektorze. Widzę ich.
Stary, co ty mówisz? Ja nawet tego reflektoru jeszcze nie widzę, ty mi gadasz, gdzie kto jest.
Ej, słyszysz to?
O!
Klikacz!
Tak, słyszę go, ale za cholerę nie widzę.
Słuchajcie, no wiecie co? Kurde, chciałem przeskakać przez...
Czekaj, tam jest! Tam!
He? Wow!
Tak, załatwiony! Widziałeś to? Nieźle!
No ale się wdupiliśmy, co? A już chciałem wychodzić, a to już zawraca. Tym reflektorem. Dobra, przechodzimy, teraz jest nasza szansa. Słuchajcie, nie wiem jak to ogarnąć.
Kurwa, zauważyli nas!
Hej, idźcie od tyłu!
Schowajcie się za czymś!
Nie wiem, kto mnie zauważył. Pewnie kogoś z moich teammateów ktoś idzie. O kurde.
Na pomoc!
Teraz. Gdzie są młodzi? Nie wiem, gdzie oni są. Mogę tutaj wyjść tędy? Nie specjalnie. Henry, schowaj się. Widzę cię. Trzeba było strzelać. Widzicie? Na przyszłość. Nie wahajcie się nigdy.
Gdzie jest ten koleś?
A co cię to interesuje?
Bęk! Jakim cudem ty to w ogóle przetrwałeś? Dobra, pozbieramy sobie strzały. Wiecie co, nie poszło to najlepiej. Ale też mogło pójść gorzej, prawda? Mogło na przykład zginąć. Chyba wszyscy.
Okej. Udało się.
Dobra. Chyba tutaj nic nie ma. No dobra, tej bramy na razie nie ma co ruszać. Tutaj jest ten.
Henry, pomóż mi z tym.
No to ładnie.
Czekajcie, czekajcie. Mam go. Chodźcie.
Dobra, udało się.
Okej, patrzcie.
No, proszę państwa. Jest coraz grubiej. Jesteśmy już na tym moście. Ale to nie jest powiedziane, że to jest dobrze.
W porządku. Sam, chodź.
<laughs>
Dobra, dawaj. Proszę bardzo.
Nie możemy powiedzieć, że jest dobrze. Zresztą sami widzicie, co się dzieje.
Cholera!
Szybko, szybko!
Mam cię!
Okej, musimy go wyciągnąć.
Przepraszam. My spadamy.
Co? To jakiś bezsens!
No i super.
Teraz!
Pojebało cię, Henry? Trzymamy się razem.
No to wspaniale.
O kurwa.
No musicie przyznać, że Joel... Ja na miejscu Joela bym miał nasrane w gaciach ze 2 kilo. Czemu tak obraca ekran dziwnie? Tak, no to było bardzo, bardzo cicho. Wbiegłem w największy syf.
Pieprzyć ich.
Ej, co jest? Ej, coś mi spada, coś mi pad nawala. No co jest z tym padem? No. Zaraz mnie szlak trafi.
Za tobą! Ja pierdolę.
No. No co jest z tym padem do cholery jasnej?
Może coś tu znajdziemy?
Słuchajcie, zaraz wracam, nie, bo naprawdę nie mogę, nie mogę. Okej, jestem, słuchajcie, mam nadzieję, że to był błąd w grze, bo...
Się mogą iść tędy.
No pad mi zdecydowanie odmawiał posłuszeństwa i to mnie bardzo denerwowało. Przejdziemy sobie wątek jeszcze raz.
Ej, nie rób nic pochopnie. Tylko...
Dobra.
O, w mordę.
Aj. Wiecie co? Boże, co jest? Co się ze mną dzieje?
Kurwa! Uwolnij go!
Kurde, nie bój się blefowania. To jest słabe.
Ja pierdolę.
Ja ich samymi cegłami rozwalam, nie?
Rany.
Lepiej mi wychodzi cegłami rzucanie niż strzelanie, zauważyłem w tych odcinkach ostatnich. Dobra, uciekamy stąd, proszę państwa. Tak naprawdę nie wiem, jak mam to teraz liczyć. O, jest, 10 suplementów. Mistrz ostrzy, proszę państwa. Zażywamy dość dobrą tabletę. Znaczy, <laughs> co ja gadam? Zyskujemy dość dobrą umiejętność. Co ja w ogóle powiedziałem? Jakbym miał rozdwojenie jaźni. W ogóle o czymś innym myślałem, wiecie? Dobra, odsuwamy to. Dość słabo jest, muszę wam powiedzieć. O, teraz jest w ogóle tragicznie. Nie ma się co obracać za siebie, trzeba zapierdzielać przed siebie. Wow, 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 wow. Wstawaj, że wstawaj. Już pomijam fakt, że dawno powinien zginąć, no ale mniejsza z tym. Dobra.
Ja pierdolę.
Ile kul ci zostało?
Pozabijają nas!
Nie mamy innego wyboru.
Zeskoczymy!
Jest za wysoko, a ty nie umiesz pływać. Podsadzę cię, przebiegniesz obok nich.
Cholera!
O mój Boże.
Pomożesz mi!
Eli!
Nie mamy czasu!
Eli! Do diabła!
Wiecie, to jest przerąbane, ja sam pływać nie umiem. I ja nie wiem, ja chyba bym też skoczył, ale to byłaby masakra. Bang.
Henry! Obudził się!
Hej, ty. Żyjemy. Okej.
<laughs> Widzisz? I co, nie mówiłem? Wszystko gra. Nic mu nie jest. To sam was wypatrzył. Opiliście się sporo wody i... Co ty, kurwa? Hej, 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 hej!
Henry!
Jest wkurzony, ale nic nam nie zrobi.
Jesteś kurwa pewien?
Przestań!
Joel!
Zostawił nas na pewną śmierć.
Nie! Mieliście sporą szansę i udało się. Gdybym po was wrócił, naraziłbym sama. Nie podchodź. A gdyby chodziło o nią, to wróciłbyś po nas? Uratowałem cię.
I mnie też. Utonęlibyśmy.
W porządku, Sam, nic mi nie jest.
Przerąbane.
Wiesz, cieszę się, że was wypatrzyliśmy. Wieża radiowa jest po drugiej stronie klifu. Okej, znajdziemy tam kupę zapasów. Nie pożałujesz, że mnie nie zabiłeś.
<laughs> Jak się cieszy w ogóle, nie?
Przeszukamy teren. Może coś znajdziemy.
No.
Niezła jazda.
Trochę się przeprawiliśmy, widzicie, tam jest ten most.
Wszystko gra?
Tak. Znajdźmy tę wieżę radiową.
Dobrze, do wieży radiowej niestety nie dojdziemy już w tym odcinku. Chciałbym, obawiam się, że w następnym chyba też nie. Zobaczymy, no, zobaczymy wszystko od tego, jak będziemy grać, no.
Hej, może w tej łódce coś się uda znaleźć.
Oczy dookoła głowy!
Sam na to wpadłem.
Dawno na to wpadłem.
Aj, dawno na to wpadłem. Już zapomniałem te teksty, ale pamiętam, że takie coś tu miało miejsce. Dobra, no wchodzimy do łodzi. No, tutaj zbyt wiele nie będzie raczej. Ale trzeba eksplorować, w końcu gramy na hardzie, prawda? Tutaj trzeba wszystko obadać.
Eli! Znalazłem jeszcze jeden komiks dla ciebie.
Wow.
Co? Na wodzie jest nieco inaczej.
No. Notatkę podniosłem, którą napisał niejaki Iz chyba. Ale nie wiem, czy wy chcecie to czytać. Wiecie co, umówmy się tak, że jak naprawdę będziecie mieć ciśnienie na to, żeby wam to przeczytać i żebyście to ogólnie, nie wiem, zobaczyli, jak to wygląda, żebyście sobie mogli poczytać, to mi napiszcie w komentarzu. A tak to umówmy się, że po prostu ja będę to starał się wertować. No, widzieliście, teraz ponaciskałem wszystko na raz i wyszło jak wyszło.
Ślepa uliczka.
A zamiast czytać notatkę, to wyskoczył mi komiks. No co, ślepa uliczka, no nic.
Przez chwilę myślałam, że go zastrzelisz.
Te, mało brakowało.
Są w porządku. Dobrze, że są z nami.
Chyba tak.
Czy kiedyś wszyscy mieli łódki?
Hej, Eli! Chyba coś znaleźliśmy.
Ej, chodźmy to obejrzeć.
No. Szkoda, że tutaj za bardzo biegać nie można, nie? Bo Joel tak się ociąga strasznie. No, sprawdźmy tego trupa tutaj. Na słabszych poziomach ten trup zawsze coś miał, więc widzę, że...
Obstawiam, że tędy się stąd wydostaniemy.
No to obstawiaj. A co chcesz postawić? Powietrze?
Okej, razem.
Pomóż mi.
Dobra, dzieciaki, właśnie!
Okej, trzymam.
I teraz takie nara. <laughs>
Teraz ty.
Okej.
No, widać, że to było pewnego rodzaju czyjeś Alamo.
Ej, skaczcie.
Czyli ostatni punkt obronny.
Się nauczyłeś.
Dla tych, którzy chcą znać definicję tego słowa. No i co teraz? Tutaj mamy ścieki. No, nie jestem zbyt spostrzegawczy, wiem, wiem. Przejdziemy się tędy. Tutaj coś jest? O, proszę bardzo. Parę lubieci.
Trzeba znaleźć inną drogę.
Myślałem, że... O fuck, kościotrup, faktycznie, lol. No i nieśmiertelnik zebrany. Słuchajcie, za chwilę będziemy kończyć odcinek. Ale jeszcze nie teraz, jeszcze sobie chwilkę pogramy. Bo czemu by nie?
Joel, zobaczmy, co tam jest.
Dobra. Sprawdzimy to sami.
Wiecie co, trochę mnie niepokoi myśl na fakt, w którym mamy to. Zero amunicji.
Otwórz kratkę, to się przeczołgam i otworzę drzwi.
Dobrze, dobrze.
O, fu, ale obleśny szczur.
No. Dawaj, dawaj, Eli.
I voilà.
Voila. Voila. Dobrze. Już mamy kolejne 10 tapsów. Zbieramy kolejne na ten.
Myślisz, że pójdą z nami? Aż do Tomiego?
Nie wiem. Zobaczymy, jak się sprawy potoczą.
Dobra, chyba wszystko. Kolejna notatka. I taka... <clears throat> Przepraszam, coś mi w gardle zostało. Masakra, co to było? Taka ciekawostka, tą notatkę napisał ten sam gość, co sterował tą łodzią.
Tędy! Tutaj!
On się jeszcze pojawi parę razy. Dla chętnych oczywiście. Te notatki na chwilkę pokazuję, żebyście sobie mieli możliwość dać pauzy, nie? I przeczytać sobie na spokojnie. Ja tego nie czytam, bo by mi to cały odcinek zajęło. Znaczy nie, że długo czytam czy coś, tylko po prostu jakbym to wszystko miał teraz wam przeczytać, to już do kupy by na pewno 2 minuty zeszły.
Wydostaniemy się tędy?
Nie, nie dosięgniemy.
No to witaj w klubie.
Zacięło się!
Dobrze. Sprawdźmy, co my tu mamy.
Henry, spróbuj!
Dobra.
Dobrze. Ciśniemy pod wodą i słuchajcie, wiecie co? Ten odcinek uznam, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy nie, ale uznałem, że ten odcinek zakończymy tutaj.
Rozejrzę się. Zostańcie tutaj.
Może trochę krócej niż pół godziny tym razem zagramy, ale to nic. Słuchajcie, na pewno nadrobimy w przyszłości, prawda? Użyjemy taśmy, żeby sobie móc podnieść to, co tu leży. Dobrze. To by było na tyle. Słuchajcie, dzięki wielkie, że jesteście, dzięki, że mam dla kogo grać. Bardzo się cieszę, że powolutku idziemy do góry, jeśli chodzi o subskrypcję i oglądalność. To mi się naprawdę bardzo podoba. No i co mogę powiedzieć? No jeżeli Ci się podobał ten odcinek, jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a lubisz sobie popatrzeć, jak sobie gram i ogólnie jak tutaj to wszystko wygląda, to zachęcam Cię do tego, żebyś tego suba zostawił, dodał łapkę do góry. Jeżeli chcesz być na bieżąco, uderz w dzwoneczek. No i zachęcam też do komentowania każdego filmiku, bo to jest spoko, no ja lubię sobie czytać komentarze. Wiem, powtarzam to w każdym filmiku, ale po prostu to jest regułka, którą się tak już nauczyłem i co się będę wam tłumaczył. Dobra, trzymajcie się, gra dla was Foczka, narka!